Siema. W życiu nasłuchałem się bardzo dużo różnych poradników o tym, jak się rozwijać, jak osiągać sukcesy i tak dalej. Dodatkowo jestem na studiach psychologicznych, które też o tym mówią. Fajnie, jakby dużo rzeczy się nasłuchałem, ale sam wyciągnąłem sobie takie 5, które skupiają się głównie na tobie. I po prostu je zamierzam przedstawić, bo wydaje mi się, że to jest najbardziej taki optymalny i to jest rzecz, na którą ty masz najbardziej wpływ. Bo jeśli twoim celem jest na przykład uzyskać X na zasadzie, nie wiem, 30 tysięcy złotych w tym roku, no to na przykład może być światowa pandemia i ci bardzo utrudni wszelkiego rodzaju zarobki. A to są takie rzeczy, które są skupione przede wszystkim na tym, co ty możesz zrobić, bo na ogół możesz zrobić wiele rzeczy, a efekty tego są różne i to nie zawsze jest twoja wina. To jest takich 5 zasad albo 5 sfer życia, nie wiem, nazwij sobie to, które ja uważam za istotne, które sobie trochę wyklarowałem na podstawie właśnie różnych rzeczy, które słyszałem. No i leci pierwsza. Wykształć w sobie naukowca. Co ja przez to rozumiem? Bądź osobą ciekawą, sceptyczną, zadawającą pytania, będącą po prostu ciekawą świata, ciekawą opinii innych osób, poszerzania swojej perspektywy. Wydaje mi się, że to jest przede wszystkim pragmatyczne, dlatego że ciekawi cię świat i jakby masz coś do powiedzenia, interesują cię rzeczy, jakby czujesz się fajnie z tym, że coś wiesz. I tu chodzi mi zarówno o taką wiedzę ogólną, jak i takie rzeczy szczegółowe, które cię interesują. No, na przykład interesuje cię psychologia, więc czytasz sobie o jakichś tam mechanizmach, stylach przywiązania, albo, nie wiem, rozwoju mózgu czy cokolwiek. I to jest fajne, po prostu dowiadywanie się nowych rzeczy jest czymś przyjemnym. Dzieci na przykład bardzo lubią się chwalić nową wiedzą, nowymi sposobami, jakie się nauczyły na przykład na rozwiązywanie zadań. To jest fajne, po prostu myślę, że to też jest jakaś taka potrzeba wyższej klasy dla człowieka i warto ją rozwijać. Dodatkowo myślę, że też nabierzesz takiej pewności, że kurde, już trochę wiem na jakiś temat, mogę się na jakiś temat wypowiedzieć i jednocześnie na jakiś temat nie wiem nic i może warto się nie wypowiadać, bo na ten temat po prostu się nie znam. Druga rzecz, wykształć w sobie artystę, czyli osobę, która też oprócz skupiania się na suchych faktach, skupia się też na subiektywnych spostrzeżeniach, zarówno swoich, jak i innych osób. Skupia się też na tym pięknie, subiektywnym. I też, żeby rozumieć piękno postrzegane przez inną osobę. Też na pewnym wczuwaniu się, empatyzowaniu z innymi ludźmi. Taką lekkością i w ogóle całym twoim wewnętrznym światem i skupianie się też na wewnętrznym świecie innych osób. To jest po prostu ciekawe i dla mnie z tych 5 rzeczy jest pewne zaburzenie. Po prostu to jest najbardziej interesujące i w to najwięcej czasu inwestuję w ogóle. I bardzo to lubię i bardzo lubię sztukę i poznawanie nowych rzeczy, i poznawanie innych perspektyw, też uczuć innych osób i właśnie interpretacji. Trzecia rzecz. Biznesmen. Osoba, która pragmatyzuje to, co robisz, zarządza trochę twoim czasem, zarządza może finansami. Taka też świadomość, też taka świadomość finansowa, taka świadomość reklamowa, trochę taka Takie zejście na ziemię i chodzenie po twardym gruncie, bo jakby super, że będziesz świetnym artystą, ale potrzebujesz jakiegoś takiego biznesmena i na początku bardzo prawdopodobne w sobie, który cię zareklamuje, zarekomenduje, przedstawi, że ty jesteś fajny gościu, umiesz fajne rzeczy i też warto wykształcić w sobie taką osobę. I co ja na przykład uważam, że jest ciekawe, że jeśli masz jednocześnie takiego biznesmena i takiego artystę w sobie, to możesz jednocześnie odseparować się i być takim szczerym artystą, który robi coś takiego wewnętrzne, uzewnętrzniającego. Po prostu robisz coś od siebie na maksa i tyle. I jakby jest dzieło, jest produkt, na przykład jakiś film, jakiś obraz. I teraz masz taką jakby drugą świadomość, odpalasz się drugi ty, biznesmen, który zastanawia się, jak na przykład to można zareklamować, gdzie, dlaczego, po co, co można o tym ciekawego powiedzieć. W ten sposób myśleć, że to nie musi być tak, że ty zrobiłeś to dla kasy, po prostu zrobiłeś fajny produkt i inny, trochę inny ty, biznesmen, zajmuje się wypromowaniem tego. Tyle. Czwarty, sportowiec. I tu chodzi mi jednocześnie o to, żebyś dbał o swoją figurę, o swój stan fizyczny, o to, żebyś był po prostu w zdrowym ciele. Nie chodzi mi o to, żebyś się piłował czy szpilował jakkolwiek, tylko żeby twoje ciało mogło spełniać twoje chęci, twoje jakby dostosowywało się do tego, czego ty chcesz. Bo jeśli na przykład chcesz być osobą, która pracuje po prostu zdalnie, na miejscu siedzi, spoko, okej, tylko fajnie, żebyś po prostu miał zdrowe ciało, żebyś pamiętał o tym, żeby siedzieć prosto i inne takie rzeczy, po prostu żebyś dbał o ciało, ale jednocześnie, żebyś miał w sobie takiego trochę bojownika, taką osobę waleczną, taką pracowitą bardzo i taką też zmotywowaną, taką chętną do działania, która też jest w pewien sposób spontaniczna, ciekawa, taka, wiecie, po prostu zaryzykuje, spróbuje, chce doświadczać, chce nowych rzeczy i pracuje nad tym. I żeby taką też świadomość sobie wykształcić i jednocześnie właśnie, żeby uprawiać jakiś sport, jakikolwiek, naprawdę. O tym też już kiedyś mówiłem. I piąta rzecz. W tym wszystkim, żeby nie zwariować. Wykształć w sobie człowieka. Czyli nie czuj się źle z tym, że gadasz z kimś na przykład przez telefon przez godzinę, albo że piszesz sobie na Facebooku, albo po prostu przeglądasz posty, bo to też wpływa na, nie wiem, twój jakiś światopogląd. Czasem naprawdę ludzie z memów dowiadują się o informacjach i to nie jest głupie ani złe. Trochę śmieszne, że po prostu w jaki sposób teraz jest przekazywana wiedza i informacje, ale to nie jest złe i czasem z takich memów można jakby też szerszą perspektywę na coś nabrać. I też, żeby być takim fajnym człowiekiem, empatyzującym, słuchającym innych, mającym coś do powiedzenia, który jakby spaja też jednocześnie wszystkie te cztery osoby i tworzy unikalnego ciebie. I skupia się po prostu na twoich fajnych cechach, na tym, że ty jesteś fajnym człowiekiem i po prostu żebyś uzewnętrzniał siebie i pozwalał sobie na różne rzeczy i też dbał o relacje z samym sobą i z innymi ludźmi. Tyle ode mnie. Piszcie, co wy uważacie, co można było dodać, co pogłębić. I po raz kolejny, jeśli ktoś chce się ze mną podzielić jakąś swoją sztuką, to może być naprawdę cokolwiek.
Bardzo chętnie to oglądnę, mogę o tym nagrać odcinek, ale nie muszę. Możemy o tym pogadać, mogę też powiedzieć, jak ja to interpretuję, cokolwiek. Bardzo chętnie po prostu poszerzę swoją perspektywę dzięki Tobie. Tyle ode mnie, na razie.